Hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, dwie krzyżóweczki, a w zasadzie to miał być dzisiaj miks. Każda z tych krzyżówek miała iść na inny odcinek, ale wiecie co? Po przyjeździe do domu zobaczyłam coś niebywałego. To jest normalnie sztos. A wiecie co? Słuchajcie, te dwie zdrapki losowałam, nic nie wybierałam, a mamy tutaj garnek i gulasz w bonusach. A wiecie, co jest najlepsze? Że ja dzisiaj Radziowi na obiad właśnie robię gulasz. No, to musi być znak. Już jeden odcinek nagrałam, no i Wam powiem, że naprawdę super zdrapki. Wspominałam w nim, że to jest szczęśliwy dzień, może i tutaj będzie szczęśliwy dzień, no zobaczymy. A wspomniany odcinek albo już wszedł, albo wejdzie, bo nie wiem, w jakiej kolejności będę je wstawiała. No ale teraz skoncentrujmy się na tym garnku i gulaszu. Numerek czterdziesty, numerek czterdziesty dziewiąty. No i chyba od tej czterdziestki zaczniemy, co? No muszę się sprężać, bo gulasz już w drodze. Jeszcze sobie wstawię kaszę, bo Radzio za dwie godziny wraca do domu. No to słońca, jedziemy. Mam nadzieję, że gulasz nam wyjdzie nader dobry. A pierwsze dwie literki to K i B. Troszkę większe? No pewnie, że tak lepiej się ogląda, nie? A więc tak, w garnku rozpoczynamy ostatnią literką. A tutaj szukamy K i B. No i widzę, że keks jest. No może by tak na deser Radziowi zrobić. Mamy piekarnik, zobaczcie, wszystko z jedzonkiem. Ale zobaczcie, jak pasuje. Piekarnik, piec. No co prawda gulaszu nie będę robiła w piekarniku albo w piecu. Ale gdybym chciała rzekomy keks upiec, to zobaczcie, krzyżówka zawiera całe menu. Dobra, my szukajmy K i B. Dobra, tutaj w piekarniku jeszcze jedno K. Tutaj mamy w niklu. No i to by było chyba wszystko, co? No zobaczcie, albo babę bym mogła mu ugotować, taką gotowaną. No z naszych literek to chyba wszystko. Dobra, jedziemy po kolejne. C i P. No co prawda w garnku nie znajdziemy, ale P na pewno znajdziemy w piekarniku. P mamy również w piecu. Tutaj mamy kolejne P. W mocy mamy C. Tutaj jeszcze w ciosie. A po drugiej stronie już widzę C. No ale drugiej literki raczej tu nie znajdziemy. Dobra, to idziemy po kolejne. A tutaj czekają już J i Z. O, garnek na razie czeka. Czeka na kolejne składniki. A my szukamy J i Z. J już tutaj mamy. A Z-ki po drugiej stronie poszukamy. No i już ją mamy. No ale dzisiaj mi się zebrało na rymowanko. Dobra, tutaj w rydzu chyba ostatnia Zetka będzie. No na to wygląda. W i X. No X-a to tutaj nie zapraszałam, ale W mamy w Iwonce. Tutaj jest kolejne W. W kwarcie jeszcze jedno.
Tutaj mamy w wizie. No i to by było na tyle. Jedno, jedyne W. No o X to już nie wspomnę. O, ale teraz miło się zapowiada. N i A. Obydwie literki mamy tutaj w bonusie. A A potrafi zdziałać cuda na krzyżówkach. No i tym razem też nie zawodzi. Zobaczcie, bardzo dużo tej literki. Tutaj mamy N-kę. Kolejna z N-ek. Jeszcze jedna. No, bardzo ładnie posypały. O, baba nam się utworzyła. No ja wam powiem, że jak znajdę trochę czasu, to może i właśnie zrobię taką babę piaskową. O, tutaj ładnie nam się słówko otwiera. No, a tutaj frontem kończymy. A kolejne dwie. O, jak miło, samogłoski I i U. No, fajnie nam się otwiera krzyżówka. No i jedna i druga. O, tu mamy drugie słówko, wiza. No, jest potencjał. Y i V. Oj, te X i V to się zawsze pchają, a w krzyżówkach po nich ani śladu, ale za to Y też nie ma. A tu? No tutaj jest kilka Y. A nie, V też jest, zobaczcie. No to zmienia postać rzeczy, jednak był. No to teraz F i E to już są przedostatnie literki, ale na garnek cały czas jest szansa, bo jeszcze dwóch literek nam brakuje. Może i G i R wpadną na sam koniec, ale póki co E i F. O, mamy piec. Pierwsze słówko po lewej stronie. O, zobaczcie, jak L-ka by wpadła, to mamy dwa słówka jednocześnie. No plus ten piec, to byśmy mieli trzy. Ale to za chwilę się okaże. Przy ostatnich drapnięciach. A ostatnie drapnięcia dają nam, moi drodzy, M i R. No tego G nam zabrakło. No szkoda, szkoda. Dobra, tutaj otworzył nam się piekarnik, to jest drugie słówko. Tutaj M, tutaj M, tutaj mamy R-kę, tutaj pełna moc. O, E ktoś zapomniał. Przy okazji R-ka. Tutaj R, tutaj R. No i dalej nie pojedziemy. Dwa słówka, za mało o jedno, ale może tu. M i R.
No, podobna sytuacja. No niestety. Garnek widocznie do gulaszu nieprzystosowany. Przynajmniej nie ten. No ja wam powiem, że ja tu mam taki duży garnek, bo zawsze jak robię zupy czy gulasze, czy jakieś mięcha w sosie, to zawsze robię na dwa dni. Dobra, to przechodzimy teraz do naszego gulaszu, do sedna całej sprawy, a numerek czterdziesty dziewiąty. No może i tu nam się uda. U i X. No ten X nam się znowu tutaj pcha do krzyżówki. Ale przy okazji mamy U. A U znajdziemy i w bonusie, i na krzyżówkach. Ale zobaczcie, X też jest. No to dobra, zwrócę mu honor. No tutaj pojedyncze U. No X raczej tu nie znajdziemy po drugiej stronie. No ale to dopiero pierwsze dwie literki. A zobaczcie, teraz mamy A. A i B. No w gulaszu mamy A. Ale na krzyżówkach na pewno też się wysypią. No nie zapomnijmy o literce B. O, zobaczcie, tutaj też mamy babę. No i od razu nam się w całości utworzyła. No i fajnie. No tutaj wszystko. A tu, no zacznijmy od buszu. No tutaj chyba wszystko. Ale że ta baba i w jednej, i w drugiej, nie? To jest znak, będziemy gotować, moi drodzy. H i K. No w gulaszu nie mamy, ale K mamy w kosie, mamy w skali, w glukozie. H wpadnie nam w ucho. H mamy też w harcie. No Lipno, niedaleko mnie. Dobra, tutaj K, tutaj K, tutaj jeszcze jedno, a nawet i dwa. No Krakowiak, jak ładnie nam tutaj się rozwinął. No dobra, powiedzmy, że to wszystko. W i Y. No gulasz cały czas stoi. Ale mamy już Y. No W tak nie bardzo. A tu? Dobra, w Alpach jest Y. W Kleryku również. A w Krakowiaku mamy W. No i w Sowie. No to kolejne dwie. F i I. No w gulaszu nie znajdziemy, ale znajdziemy je tu. O, mamy jeszcze F-kę.
No po tej stronie F-ki akurat nie ma. Ale mamy jeszcze I. A kolejne dwie to Z i P. O, do gulaszu Z wpadnie. Dobra, tutaj mamy Z-kę. Jest kolejna i jeszcze jedna. A tutaj prawdopodobnie ostatnia. No, z P słabiutko. Ale P mamy tu. A tu jest jeszcze jedno. M i N. Dobra, na pewno do Adama nam M K wpadnie. Tutaj do Marsylii. Do Lombardii. A N-ki poszukamy z drugiej strony. Już jedną mamy, mamy też drugą. Tutaj M K. W Lipnie mamy N K. Tutaj jeszcze jedna, tutaj w Macy mamy M K. No i proszę, jak ruszyliśmy. No, przedostatnia para literek. C i L. No zobaczcie, znowu dwie literki nas dzielą. Może G i S będzie na koniec. Tam co nam brakowało? G i R, ale też G nie wpadło, nie? No ale liczymy, że tutaj wpadnie. A my szukamy C i L. Dobra, tutaj jeszcze C, tutaj mamy L, tutaj jeszcze L K. A zobaczcie, ani jednego słówka nie ma, a nie, mamy babę. No ale może za chwilę nam się tu wszystko rozwinie. Wystarczy, że S K nam wpadnie. No i dobrze by było. No ale na razie się zajmijmy tą C i L. No tutaj mamy Alpy, pierwsze słówko. O, już jest drugie. No kochani, teraz zaciśnijcie mocno kciuki. No jeszcze tą K sobie tutaj wymarzemy zaległą. I niech wpadnie literka, która nam tu zrobi ambaras. A mamy J i R. No zobaczcie, ani G, ani S nam nie wpadło. J raczej nie pomoże, chociaż nie pomoże, zobaczcie, tutaj mamy drugie słówko dzięki J-ce. No ale na trzecie się nie zapowiada. No, przy dwóch zostaniemy. A tutaj jednego tylko nam brakuje. J i R. No i wam powiem, że to jednego nam będzie brakować dalej. A no szkoda, tak fajnie nam szło. Tutaj gulasz był wart piętnaście złotych. A kontrolne literki mamy różne. Także moi drodzy, tutaj z gulaszem nam nie wyszło, ale mam nadzieję, że mój wyjdzie przepyszny. I chociaż nic nie wygraliśmy, to moi drodzy, nie wiem jak wy, ale ja bawiłam się naprawdę świetnie. Także słoneczka, ja już kończę ten odcinek. Jeszcze jeden został mi do nagrania, a nagrywam teraz, można by powiedzieć, że hurtowo, dlatego, że na przełomie kolejnych dni no nie będę miała absolutnie czasu, aby zasiąść sobie do zdrapek. A chciałabym, abyście każdego dnia, albo prawie każdego chociaż, oglądając nasze filmy, zaczerpnęli troszkę rozrywki. A teraz, moi drodzy, już się żegnam z wami, dziękuję wam pięknie za oglądanie, pozdrawiam was bardzo cieplutko i życzę wam samych najlepszości. Trzymajcie się zdrowo, no to pa!